Cześć kochani, witam Was bardzo serdecznie i dzisiaj mam dla Was filmik, który wydaje mi się, że wiele z Was lubi, czyli Denko. No i po kolei przejdziemy sobie, trochę tych kosmetyków się zebrało, także jak zwykle postaram się nie mówić zbyt wiele na <laughs> dany temat, czyli na jeden kosmetyk, tylko tak, żeby Wam pokrótce opowiedzieć. Część z nich przewinęła się w jakichś innych filmikach, jak tylko mi się przypomni, w którym gdzieś tam o nich mówiłam, albo być może niektóre były, że tak powiem, w akcji, to będę starała się Wam o tym też wspominać, że gdyby Was zainteresował, żebyście mogli się odnieść do konkretnego filmiku. Także jeśli taka tematyka Wam się podoba, jesteście ciekawi, to zapraszam do oglądania dalej. I zacznę od toniku. Oczywiście nie będzie tu raczej kosmetyków, które jakoś szczególnie się nie sprawdziły, bo wtedy bym ich raczej nie zużyła. Natomiast jeśli będą jakieś minusy, to zawsze będę Wam mówić. Jeśli chodzi o ten tonik, ogólnie bardzo byłam z niego zadowolona. Jeśli się nie mylę, to pokazywałam Wam go w takim filmiku z moją wieczorną rutyną. Bardzo taki przyjemny. Jest to tonik z atomizerkiem i właśnie tutaj jest ten jego minus. A mianowicie wolę, jak jest taka delikatniejsza mgiełka, a to różnie bywa i ciężko to przewidzieć. Natomiast tutaj trochę za mocno jakby, wiecie, ten strumień pada na twarz, więc to jest taki jedyny minus. Natomiast sam produkt bardzo przyjemny, taki odświeżający, orzeźwiający i naprawdę fajnie się go używało. Jest on aloesowy z kwasem hialuronowym, także jak najbardziej ok, tylko bym zmieniła właśnie kwestię tej aplikacji. I już będąc może tak, wprawdzie nie podzieliłam ich sobie, ale tak tutaj zerkam, żeby może jakoś tematycznie w miarę pójść, to kolejny produkt to jest żel do mycia twarzy. I tutaj mamy też produkt aloesowy. Natomiast mam bardzo mieszane odczucia co do niego. To znaczy sam produkt był jak najbardziej w porządku, choć ja częściej sięgam po takie bardziej kremowe produkty do mycia twarzy. Ten, o, jeszcze tutaj nawet go trochę widać, taki był typowo taki żelowy, natomiast ogólnie jakby efekt, jaki dawał, był jak najbardziej w porządku, przyjemny, wszystko ok.
Jedyny minus, właśnie podobnie w sumie troszkę jak w tym poprzednim produkcie, to był problem z aplikacją. Natomiast o ile jeśli chodzi o ten tonik, to było tak, no, że mogłoby być delikatniej, a byłoby przyjemniej, ale okej, to tutaj wszystko wygląda tak standardowo, tak, że mamy na pompkę, no i okej. Natomiast jakby nie wiem dlaczego, ale on miał tendencję do, nawet jeśli używałam go codziennie, do takiego zapychania się tutaj, zasychania, bo owszem, jeśli nie używamy jakby dłużej jakiegoś produktu, to czasem tak jest. Natomiast on bardzo mocno się tutaj tak jakby zapychał, co powodowało, że jakby podczas kolejnego naciśnięcia, żeby użyć, to ten produkt tak jakby, wiecie, chciał się przedostać, a trochę nie miał jak i zazwyczaj pryskał po prostu wszędzie. To było tak irytujące dla mnie, że z tego względu nie wiem, czy jeszcze go kiedyś kupię, bo po prostu nawet jak się starałam, już wiecie, tak, potem już musiałam się dobrze skupić, żeby odpowiednio zasłonić dłonią całą tą powierzchnię tutaj, żeby mi nigdzie na boki nie prysło, bo albo to było na lustrze, albo na mnie, albo na podłodze. No, to był naprawdę spory minus. Sam produkt jak najbardziej w porządku, ale tak jak mówię, ten akurat minus był no, nie na tyle duży, żebym go nie zużyła, bo tak jak mówię, produkt był ok, ale nie wiem, czy jeszcze kiedykolwiek kupię. I jeszcze z takiego oczyszczania poniekąd twarzy mam mleczko do cery naczynkowej, jest przeznaczone z żurawiną. I mleczko jak najbardziej fajnie mi się sprawdziło. Wolę właśnie jak produkty właśnie net mleczka są właśnie z takim atomizerkiem, tylko żeby takich nie miały skutków jak tutaj. Tu natomiast mamy tak otwierane. Jeśli chodzi o sam produkt, bardzo fajnie się sprawdził, byłam z niego zadowolona i też w porządku usuwał makijaż, chociaż chyba najlepiej, jeśli chodzi o mleczka, to mam wrażenie, że to mleczko z Miksy, które też Wam nieraz pokazywałam, które gdzieś tam już u mnie w zapasie jest, to jak do tej pory chyba najlepiej mi się sprawdziło pod względem demakijażu, ale tutaj jak najbardziej w porządku.
I teraz może pokażę Wam serum, o, bo takie były produkty ok, ale ciągle z jakimś ale. Natomiast kolejny produkt jest to serum, które świetnie mi się sprawdziło. Bardzo byłam z niego zadowolona. Mnie udało się kupić i też chyba właśnie w tym filmiku z wieczorną rutyną on się pojawił. I jeśli chodzi o ten produkt, to naprawdę bardzo przyjemna taka delikatna, dość lekka konsystencja, a jednocześnie naprawdę fajne nawilżenie dawał. On jedynie, że jest w szklanej buteleczce, to zależy jak wolicie, jedynie chodzi mi o to, że jak go gdzieś zabieramy, to nie jest najlżejszy. Natomiast jest naprawdę bardzo taki no fajnie nawilżający. Rzeczywiście daje czuć tą różnicę, przynajmniej ja czułam, jak dodatkowo właśnie oprócz kremu jeszcze dodawałam to serum. I ja pamiętam, że go kupiłam i później jeszcze kiedyś też widziałam w Hebe, czasem w dość fajnej promocji, także możecie sobie zerknąć. Naprawdę polecam Wam. Postaram się wszystko gdzieś tam odnaleźć i podlinkować, tak jak od jakiegoś czasu znowu to gdzieś tam robię, żebyście w opisie mieli linki do produktów. Nie mówię, że w tym czy w tym konkretnym sklepie to będzie, wiecie, najlepsza oferta. Natomiast chodzi o to, żebyście mogli sobie zobaczyć i jakby wiedzieć dokładnie, który produkt, tak? Bo ja mniej więcej pokazuję, natomiast no tak może być łatwiej, tak? Bo żebyście nie musieli tam się doczytywać dokładnie, gdy pokazuję jakiś produkt, jaka to jest nazwa i tak dalej, to dla ułatwienia staram się te linki Wam wrzucać, bo kiedyś wrzucałam, potem trochę przestałam, bo nie wiedziałam, na ile to jest dla Was przydatne, ale potem znowu widziałam, że piszecie w komentarzach, żeby wrzucać, więc będzie. I może jak już mam serum, to jeszcze drugie serum Wam pokażę. I tutaj mam takie serum z Bielendy i one jest, jak dobrze pamiętam, ale sprawdzę, żeby Wam źle nie powiedzieć. Sprawdziłam na internecie, ono jest z pyłkiem pszczelim i z miodem, co już trochę widać po opakowaniu. I jak najbardziej było w porządku, opakowanie jest szklane, natomiast gdybym miała wybierać, to mi się lepiej sprawdziło. To serum, które Wam pierwsze pokazywałam.
I jakby jeśli chodzi o nawilżenie i jeśli chodzi o nawet jakby samą konsystencję i tak dalej, tutaj jak dobrze pamiętam, ono tak lekko działało rozświetlająco, to tutaj nie mieliśmy tego efektu, jeśli chodzi o to, natomiast tutaj lepsze nawilżenie. Ale też w porządku było, nie mam jakby jakichś większych zastrzeżeń. I teraz może coś trochę innego, a mianowicie peeling. Tutaj jest peeling z ananasem i kokosem. No i tutaj tak powiem Wam, no może być, tak? Nie był zły, a taki, no jeśli lubicie ananasowo-kokosowy zapach, no to w porządku, bo czuć rzeczywiście. Natomiast nie było w nim nic takiego, żebym się jakoś super zachwycała. Może kiedyś kupię, ale nie jest to coś, co bym powiedziała, o super ekstra, jakiś wyjątkowy. Na pewno mam lepsze, które mi się fajniej sprawdzają. Także tak po prostu ok, zużyłam w porządku. Teraz może coś nie z pielęgnacji. W sumie to dajcie też znać, jak jeśli chodzi o te denka, jak wolicie, czy jakby Wam zależy na tym, żeby to było, nie wiem, podzielone jakoś, nie wiem, jakimiś kategoriami, że do twarzy, do ciała, do włosów. Zazwyczaj z kolorówki, tak, z makijażu nie mam jakoś wiele, chociaż teraz będę miała tutaj dwa produkty właśnie. Natomiast czy tak wolicie mieć to jakoby posegregowane, czy właśnie wręcz przeciwnie, żeby było tak trochę pomieszane, czy na przykład nie ma to żadnego znaczenia. Także napiszcie mi w komentarzach. A kolejny produkt to puder, o którym Wam już mówiłam w niejednym filmiku i teraz nawet w ostatnim filmiku, jak dobrze pamiętam, gdzie robiłam dla Was filmik, cały makijaż kosmetykami z drogerii. Zachęcam Was, jeśli jeszcze nie widzieliście, to też o nim wspominałam, ale że tutaj mam skończone opakowanie, a bardzo go lubię, to stwierdziłam, że dobra, jeszcze wspomnę o nim <laughs> raz w denku. Jest to puder pod oczy, naprawdę fajnie mi się sprawdza. Jest to puder transparentny i fajnie utrzymuje ten korektor i tak delikatnie też wygładza ten obszar tutaj pod oczami, więc jak najbardziej Wam polecam.
I jeśli chodzi o produkty do makijażu, to mam jeszcze podkład z Eveline i to jest 4 w 1. I teraz, jak się nie mylę, wydaje mi się, że nawet był jakiś osobny filmik z tym podkładem, chyba tak. I ten podkład naprawdę fajnie mi się sprawdził i on jest trochę bardziej kryjący moim zdaniem niż ten Better Than Perfect, jeśli się nie mylę, tak? Mam nadzieję, że nie przekręciłam nazwy, ale tamten jest trochę trwalszy, natomiast ten również fajnie mi się sprawdził i on tu jest określony jako taki satynowy mat i rzeczywiście bardzo ładnie wygląda na twarzy i z przyjemnością go używałam. Teraz Wam chciałam powiedzieć o dwóch kremach pod oczy i jeden krem, który mi się z tych dwóch <laughs> mniej sprawdził, znaczy był ok, a to jest z Bielendy, z witaminą C, w porządku, chociaż jakby opakowanie tak sobie, bo nie jest niby duże, ale szklane, takie średnio poręczne, gdzieś już widzę, że się straciła ta nakładka. I kremy pod oczy raczej są dość małe i zgrabne i chyba wolę takie w tubeczce. Zresztą zaraz będę miała drugi taki, to Wam pokażę. Jeśli chodzi o sam środek, czyli sam produkt, to w porządku, jakby dość lekki, jak dla mnie trochę za lekki i jakby okej, ale nie wiem, czy jeszcze go kupię. Nie mogę powiedzieć, że byłam z niego niezadowolona, ale nie jest to na pewno żaden mój hit. Natomiast dużo większym hitem jest kolejny krem. Myślę, że Wam dość znany. To jest właśnie krem w takiej tubeczce, które moim zdaniem są <laughs> właśnie fajne, zwłaszcza gdzieś zabrać do kosmetyczki, mało miejsca zajmują. I to jest ten krem pod oczy z Eveline z śluzem ślimaka. I on, tutaj mamy dzień, noc, on jest taki bogatszy, ta konsystencja jest taka konkretniejsza. Mnie on pod makijaż też się sprawdzał, natomiast no, musicie sobie przetestować, jak Wam to będzie odpowiadało, ale na pewno bardzo fajnie nawilża i jest to krem z takich kremów w niższej cenie, bardziej przystępnej, no i tak bez problemu gdzieś tam do dostania w drogerii, to no, myślę, że jeden z takich najfajniejszych kremów, jakie testowałam. I jeszcze już tak jesteśmy, wiecie, już prawie przy końcu, ale jeszcze tutaj kilka produktów chciałabym Wam pokazać. Kolejny krem, bo zostały mi jeszcze 3 kremy i jeszcze jeden produkt do włosów. Kolejny krem to jest Bingo Spa i to jest krem na noc. Jeśli chodzi o produkty Bingo Spa, to jest osobny filmik. Zachęcam Was serdecznie do zerknięcia. Tam opowiadam o kilku produktach Bingo Spa, które miałam okazję przetestować. Także zachęcam do zerknięcia, jeśli nie widzieliście. A jeśli chodzi o ten krem, to jest to krem na noc, jak wspomniałam. On bardzo fajnie nawilża. Nie jest to taki ciężki arsenał. Natomiast plus jest taki, że nie jest on taki właśnie klejący na tej twarzy, nie zostawia takiej, wiecie, jakiejś ciężkiej warstwy, a nawilżenie daje bardzo fajne. Tak jak mówię, są kremy, które mocniej nawilżą, ale czasem też właśnie gdzieś później ta twarz, no czuć, tak, że mamy gdzieś ten krem na twarzy, a tutaj nie było jakby tego problemu. Opakowanie też jest szklane i może nie najlżejsze, chociaż jakby wielkościowo nie jest jakiś bardzo nieporęczny. Generalnie mogę Wam go z czystym sumieniem polecić. Następny krem to jest krem, który też wydaje mi się, że właśnie w tym filmiku z wieczorną moją taką rutyną był. No, opakowanie takie, no całkiem ładnie może wyglądające, ale dość właśnie duże, niezbyt poręczne. Natomiast krem, który jest na noc, fajnie nawilżający. Ja pamiętam, że przez spory czas używałam, bo akurat je miałam tak jednocześnie z tym serum i bardzo fajnie tutaj współgrało, bo sam ten krem nawilża, ale może dla mnie troszeczkę za mało. Troszeczkę mogło być mocniejsze to nawilżenie, ale sam krem fajnie mi się sprawdzał, bo miał taką bardzo przyjemną właśnie konsystencję, fajnie się wchłaniał, nic, wiecie, złego się nie działo, więc jak najbardziej na plus. I jeszcze jeden krem, to jest krem Nie wiem, czy kojarzycie, ja miałam, już Wam pokazywałam, też chyba w Denku był taki sam krem, tylko w różowym opakowaniu. Natomiast tu mamy bergamo i on jest z kawiorem. I opakowanie no, jest też takie niekoniecznie poręczne, nie najlżejsze, bo tu już nic nie ma, ono same jest ciężkie, więc może niekoniecznie w podróż. Natomiast wizualnie, no całkiem, zobaczcie, ładnie się prezentuje, bo tu mamy takie złote opakowanie, dość takie oryginalne, bym powiedziała. I ten krem bardzo fajnie mi się sprawdził. Już Wam mówię, jak on jest do końca. Aha, można rano i wieczorem go stosować, bo tak chciałam wiedzieć, jak producent teoretycznie poleca. I ja bym się tutaj zgodziła, w sensie owszem, no, na dzień może w te upały, co teraz są, mógłby być trochę za ciężki. Natomiast jeśli nie było takich upałów, to on pod makijaż też mi się fajnie sprawdzał, ale na noc też fajne nawilżenie dawał, więc bardzo byłam z niego zadowolona i po tamtym właśnie, który miałam wcześniej, ten różowy, właśnie zdecydowałam się na ten i oba Wam w sumie polecam. Jeśli, ja nie wiem, czy on w Rossmannie jest, ja go kojarzę z Hebe. Te kremy też właśnie czasem są fajne promocje, więc jeśli będziecie w Hebe, możecie sobie zerknąć, być może Was zainteresują. I ostatni już produkt. Trochę tego się zebrało, wydawało mi się, że nie aż tak dużo. Ostatni produkt jest do włosów. Już na pewno był, raczej na pewno, <laughs> w ulubieńcach, tak mi się wydaje, bo jest to bardzo fajny produkt, jest to odżywka, którą ja lubię nakładać sobie, już mam kolejne opakowanie, lubię nakładać sobie w takiej niedużej ilości, taki dosłownie, wiecie, groszek rozetrzeć w dłoniach i na takie wilgotne włosy na końce dać tuż przed suszeniem. I bardzo fajnie się sprawdza. Włosy, mam wrażenie, też się tak jakoś lepiej układają i są takie milsze w dotyku, także bardzo Wam polecam. I mamy duże tutaj, dużą pojemność, bo mamy tu 200 tego produktu, więc widzicie, naprawdę taka spora tuba. I to wszystko. Także mam nadzieję, że <laughs> Wam się filmik spodobał, że coś ciekawego zobaczyliście. Jeśli któryś z tych produktów też mieliście, to jestem ciekawa Waszych opinii. No i dajcie znać, co Was najbardziej zainteresowało, Oraz właśnie jak lubicie, jak te denka wyglądają. Wszelkie Wasze komentarze, sugestie mile widziane. No i nie zapomnijcie zostawić tej łapki. Naprawdę to jest bardzo, bardzo miłe, kiedy widzę, że te filmiki Wam przypadają do gustu. Także dziękuję Wam za dzisiaj i do zobaczenia w kolejnym filmiku. Cześć!